Z tego nagrania dowiesz się, jak skutecznie rozpoczynać zimne wizyty handlowe. Czyli innymi słowy wizyty, na które w żaden sposób się nie umówiłeś. Jak je rozpoczynać i jak robić to skutecznie, aby z większym prawdopodobieństwem klient chciał z Tobą porozmawiać i poświęcić Ci swój czas, pokażę Ci dokładnie w tym odcinku. Niestety większość niezapowiedzianych wizyt handlowych rozpoczyna się dokładnie w ten sposób. Dzień dobry, droga Pani, ja nazywam się Patryk Jasiński i jestem z firmy Jasiński International. Nasza firma zajmuje się wysokiej jakości oprogramowaniem komputerowym i gdyby była Pani na tyle uprzejma i była w stanie mi powiedzieć, kto u Was we firmie odpowiada za ten sprzęt komputerowy, to ja będę Pani niezmiernie wdzięczny. No i niestety nasza droga Pani, którą zapytał Pan Jasiński, zachowuje się w sposób następujący.
Yy, wie pan co, to tu jest wizytówka, tu jest taki adres mailowy, jakby pan tam był uprzejmy napisać. I jak osoba decyzyjna będzie zainteresowana, to ona się odezwie, dobrze?
No i niestety wizyta naszego drogiego Patryka kończy się na niczym, ponieważ adres mailowy, który dostał na wizytówce, jest najczęściej adresem mailowym jakieś biuro, info i tak dalej. Nie wie, jaka konkretna osoba odpowiada za zamówienie tego konkretnego sprzętu i szansa sprzedaży niestety jest mizerna. I moi drodzy, niestety, ale w ten sposób rozpoczyna się większość wizyt handlowych, które widziałem w swoim życiu. Czyli przychodzi pan przedstawiciel handlowy, mówi, z jakiej to on nie jest firmy, co ta firma cudownego nie robi, a następnie próbuje tej biednej pani coś zaoferować. Ta pani natomiast ma już wyćwiczone na to zmylenie. I moi kochani, niestety większość wizyt zimnych handlowych, które widziałem w swoim życiu, zaczyna się dokładnie w ten sam sposób. Czyli przychodzi handlowiec, opowiada, z jakiej to on firmy nie jest, co ta jego firma cudownego nie robi, bardzo często absorbuje czas tej biednej pani, którą spotyka, lub pana, jeżeli taki pan siedzi w pierwszym kontakcie. Następnie otrzymuje gotowe zmylenie, czyli tą wizytówkę, później nie wydarza się nic. I to nagranie robię na specjalną prośbę Mariusza Hełmoniaka z Bizzspace'a, którego serdecznie pozdrawiam i mega gorąco też polecam Wam jego oprogramowanie. Kiedy wejdziecie na stronę bizzspace kropka p l i założycie swoje konto, jest to strona, która pozwala Wam na dosyć darmowe generowanie leadów. Mariusz więcej opowiada w swoich mediach społecznościowych o tym, jak dokładnie działa to narzędzie. Jeżeli chcecie, ja o nim też mogę zrobić osobne nagranie, bo jest to jedno z narzędzi, które między innymi wykorzystujemy w naszych biznesach. I gorąco Wam je polecam, strona bizzspace kropka p l, tam się z nim zapoznacie, a Mariusz, Tobie dziękuję za inspirację do tego odcinka. I teraz przechodząc już do części merytorycznej tego odcinka, no to odpowiedzmy sobie na początku, czym jest w ogóle zimna wizyta handlowa. Zimna wizyta handlowa to nic innego jak wizyta, która w żaden sposób nie została zaanonsowana u klienta. A mówiąc ściślej, jest to wizyta, na którą w żaden sposób z klientem się nie umówiłeś i w wielu wypadkach ten klient nie był na tą wizytę przygotowany.
Czyli innymi słowy, wbijasz się trochę, jak to się mawia często potocznie, z partyzanta, no i próbujesz odbyć jakąś wizytę handlową. I takie wizyty mają masę minusów oczywiście. Ja rekomenduję, aby w pierwszej kolejności umawiać się na wizytę z klientem, dlatego że wtedy z większym prawdopodobieństwem ten klient poświęci ci czas, jeżeli ta rozmowa była odpowiednio umówiona. O tym, jak umawiać wizyty handlowe, też robiłem osobne nagranie. Natomiast jeżeli się nie umówisz, to też może mieć trochę plusów, dlatego że możesz wykorzystać właśnie taki mały element zaskoczenia i być może, jeżeli zrobisz to dobrze, klient z większą ochotą poświęci ci swój czas. Ale żeby w ogóle chciał to robić, to on musi mieć po raz kolejny dobrze podany powód i takie poczucie, że ty nie zmarnujesz jego czasu. Dlatego, że większość z nas zdecydowanie boi się tego, kiedy mamy styczność z nowym sprzedawcą, w szczególności jeżeli jest to zimna wizyta handlowa lub zimny telefon, to że ta osoba po prostu nadzwyczajniej w świecie będzie marnować nasz czas. I teraz tutaj przychodzi mi do głowy jeszcze to właśnie magiczne określenie bootingu, czyli często też właśnie chociażby w ubezpieczeniach zimne wizyty handlowe nazywają się bootingiem. Także jak spotkasz się z tym określeniem, to już będziesz wiedzieć, o co chodzi. Jak wspominałem na początku, większość rozmów handlowych rozpoczyna się dokładnie w ten sam sposób. I tutaj przypomina mi się taka historia wizyt handlowych zimnych, na której jeździłem z jednym przedstawicielem, który handluje kawą. I ta osoba wchodziła do budynków biurowych, jej zadaniem było dowiedzieć się, kto tam odpowiada za zakup kawy. No i wchodziła i rozpoczynała się gadka, że dzień dobry, droga pani, ja jestem z tej i z tej firmy, nasza firma zajmuje się, jak pani wie, dostarczaniem kawy, czy produkcją kawy. I gdyby była pani na tyle uprzejma i powiedziała mi, kto u was w biurze czy u was w budynku odpowiada właśnie za te zakupy. No i standardowo otrzymywali od tej pani wizytóweczkę, tu pan tam napisze maila i wszystko będzie pozamiatane. Dlatego, że ta osoba miała już wyćwiczone zmylenie, co dokładnie robić w takiej sytuacji, dlatego że ona spotyka się dziennie ze setkami sprzedawców. W takim dużym budynku biurowym jest masa ludzi, która coś próbuje tej osobie zaoferować. I tutaj, kiedy o tym myślę, to przychodzą mi na myśl takie dwie, a może i nawet trzy sytuacje, jak zrobione to było dobrze. Pierwsza z nich jest mojego klienta. Tutaj z grzeczności nie, nie podam nazwy, ale myślę, że osoba, którą teraz przytoczę, będzie wiedziała, że to o niego chodzi. Otóż jest to osoba, która próbowała się wbić do jednej z największych firm na ich rynku. I kiedy to robiła, pojechała tam na zimną wizytę handlową i po prostu z partyzanta, z buta weszła, że dzień dobry, on do prezesa tego i tego, czyli on już wiedział dokładnie, kto jest prezesem. Na co pani z sekretariatu zapytała się, czy był on umówiony. Na co on odparł, że nie, ale temat, z którym do niego przychodzi, jest na tyle ważny, że stwierdził, że nie ma sensu czekać, Dlatego potrzebuję dwóch, trzech minut, on z prezesem wszystko załatwi. I słuchajcie, ta babka była w takim szoku, że przekierowała go do prezesa, pokazała mu, które drzwi, bo on sam powiedział, dobra, i w takim razie w które drzwi powinienem się kierować, nie? On od razu poszedł za ciosem. Ona wskazała mu drzwi bez w ogóle wahania, po czym on się wbija do prezesa, który akurat w tym momencie prowadził rozmowę jakąś telefoniczną. Wskazał mu, żeby usiadł na kanapie, bo sam był zgaszony, po co on tutaj jest. Po czym skończył tą rozmowę i mówi do niego, a pan w jakiej sprawie? No i ten wyciąga swój asortyment, akurat przyjechał z czymś, co bardzo jest potrzebne do tej firmy, no i pokazuje mu swoje produkty, że tam panie Patryku, ja do konkretnie przyjechałem do pana z tym, z tym, z tym i z tym. Na co prezes zdębiał i mówi do niego, no dobra, dobra, ale jak pan tu wszedł? A on mówi, no normalnie, powiedziałem pani sekretarce, że przychodzę do pana z ważną kwestią. I ten prezes po chwili zastanowienia, wie pan co, dobra, siedź pan. I tak rozpoczęli rozmowę handlową i pozyskał jednego z największych klientów w ich firmie. I dlatego ja tutaj mam takie trzy elementy, które zalecam, aby robić podczas zimnej wizyty, ale mam jeszcze jeden przykład. Dlatego, że ten handlowiec, o którym wspomniałem, miał taką prośbę do mnie, żebym to ja wszedł do klienta tak z buta. Tutaj mówimy konkretnie o tej sytuacji z kawą. I żeby było jasne, ja zazwyczaj takich akcji nie robię, bo produkty lub usługi moich klientów często bywają dla mnie zbyt skomplikowane, żebym był w stanie wejść z partyzanta i po prostu móc o tym sensownie gadać. Ale to była kawa. Dlatego temat dla mnie bardzo prosty, ja zresztą sam jestem mega kawiarzem. No i postanowiłem, że okej, to trzymaj. Wchodzę do budynku i siedzi pani na recepcji, klasyczna sytuacja, po czym ja wypalam do niej z tekstem, że dzień dobry, wie pani co, kto w tym budynku jest numer dwa zaraz po pani? Trzy minuty później miałem już imię i nazwisko osoby, która kupuje kawę, sposób w jaki kupują, jej numer telefonu i adres mailowy. Co w tej sytuacji, bo to mówimy o zimnej wizycie handlowej, było bardzo dobrym efektem, bo taki był nasz cel. My nie jechaliśmy tam po to, żeby od razu przechodzić do, powiedzmy, rozmowy merytorycznej sprzedażowej, tylko konkretnie pobrać dane. I pamiętam, jak dzisiaj Oskar, bo to Oskar, handlowiec, z którym jeździłem, powiedział do mnie, cytuję, kuźwa, tu zadziała się magia. Dlatego, że rzuciłem do tej kobiety tekst, na który ona totalnie nie była przygotowana. W większości sytuacji, kiedy ona spotyka się z handlowcami, to oni mówią do niej dokładnie jedno i to samo. Czyli mówią do niej, dzień dobry, ja jestem z firmy takiej i takiej, nasza firma robi to, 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 to. I jakby tam pani była uprzejma i powiedziała mi, kto u was za to odpowiada. I w większości sytuacji ona już jest przygotowana i ona daje mu wizytówkę, którą ma przygotowaną lub mówi do niego, dobra, to pisz pan adres mailowy, na który trzeba napisać. I tu jest temat załatwiony. Dlatego jeżeli mówimy o rozpoczynaniu zimnych wizyt handlowych, to ja mam takie trzy elementy, które bardzo mocno Ci w tym pomogą. Po pierwsze to unikatowość. Im bardziej będziesz unikatowy dla tej osoby, tym z większym prawdopodobieństwem zminimalizujesz ilość zmyleń, które ona ma już przygotowane. Drugie to jest kreatywność. Im bardziej ta twoja unikatowość będzie oparta o kreatywne rozwiązanie, tym z większym prawdopodobieństwem w ogóle będziesz w stanie się przebić. A trzecie to jest właśnie pewność siebie. Bo im bardziej jesteś pewien w trakcie tego pierwszego kontaktu, tym osoba po drugiej stronie mniej skłania się do tego, żeby rzucić tobie gotowe zmylenie. Jeszcze mam taki jeden przykład, który przychodzi mi do głowy. On akurat był związany z rozmową telefoniczną, ale jest to dosyć podobny przykład tego nietypowego rozpoczęcia rozmowy i tej pewności siebie. Słuchajcie, kiedyś przy, przyszło do mnie zapytanie a propos szkoleń w jednej z kancelarii prawnych i przyszło ono od właściciela, od szefa, od głównego radcy prawnego w tej kancelarii. No i nie podał numeru telefonu do siebie, a wiadomym jest to, że ja zawsze najpierw w pierwszej kolejności dzwonię, żeby zaklasyfikować leada. No więc sprawdziłem sobie wszystkie internety, nigdzie nie znalazłem informacji, dlatego dzwonię na ich główny numer telefonu, odbiera oczywiście pani w sekretariacie i ja automatycznie do niej, że poproszę z mecenasem tym i tym. Na co ona do mnie, ale w jakiej sprawie? Ja mówię, pan mecenas przed chwilą wysłał do mnie zapytanie, do którego mam jeszcze kilka pytań, więc żebym mógł w ogóle coś dla niego przygotować, to ja potrzebuję kilku informacji. A ona do mnie, że to niech pan zada te pytania mi i ja przekażę je mecenasowi i mecenas odpisze panu mailowo. Ja mówię, nie, nie, droga pani, ponieważ zależy mi na czasie i panu mecenasowi też, ponieważ pisał, że temat jest pilny, proszę mnie do niego przełączyć, ja dosłownie potrzebuję dwóch minut rozmowy z nim. I słuchajcie, ona mnie przełączyła i kiedy ja zadzwoniłem do niego, tu akurat chodziło o szkolenie z obsługi klienta, ja do niego zacząłem rozmowę, że dzień dobry, Patryk Jasiński, wysłał pan przed chwilą zapytanie, on do mnie mówi, ale jak pani Gosia pana tak łatwo przełączyła? Ja mówię, no widzi pan, dlatego potrzebuje pan mojego szkolenia, żeby ona tak łatwo już tego nie robiła w przyszłości. I tak, słuchajcie, zrealizowałem jedno ze szkoleń w kancelarii prawnej. Dlatego polecam wam od czasu do czasu po prostu zagrać na kozaka. To jest jedna z zagrywek, ale teraz przejdźmy konkretnie do technik. Przykładem pierwszym techniki, którą powinieneś lub możesz zastosować w sytuacji zimnej wizyty handlowej, to jest zastosowanie mechanizmu konfuzji. Konfuzja jest niczym innym jak wprawienie naszego słuchacza czy osoby po drugiej stronie w takie lekkie zakłopotanie, żeby on nie do końca wiedział, co ma zrobić. No bo jeżeli nie wie, co ma zrobić, nie wie, jak ma się zachować albo dla niego coś jest nowe, no to nie ma na to wyćwiczonego zmylenia. I teraz dla przykładu mogłoby to wyglądać tak, że podjeżdżasz do firmy w trakcie wizyty innej handlowej, odwiedzając inne firmy, zajeżdżasz do firmy i mówisz tak: Pani Małgosiu, zdecydowałem się do Was podjechać, bo obsługuję wszystkie firmy dookoła i zastanawiam się, jak to jest możliwe, że my się jeszcze nie znamy. Tak rozpoczynasz rozmowę. Nie rzucasz nic więcej, bo niech to sama pani Małgosia do ciebie powie, no ale dobra, ale co pan wozi do tych firm, albo po co pan do tych firm jeździ, albo do kogo pan jeszcze jeździ. I w tym momencie wzmocnisz działanie mechanizmu tak zwanego społecznego dowodu słuszności. Ja jeszcze zrobię osobny cykl nagrań o regułach wywierania wpływu i wprowadzasz panią Małgosię już w temat, w przedmiot rozmowy. Czyli im bardziej ją zaskoczysz, to można by to przytoczyć konfuzję takiego klasycznego przykładu, jak podszedłbym do ciebie, przywitał się, podniósł ci tak rękę i poszedł w cholerę. Twoja głowa jeszcze przez chwilę dochodziłaby do tego, co właśnie przed chwilą się wydarzyło. Dlatego im bardziej rozpoczniesz tutaj unikatowo, im bardziej sprawisz swojego rozmówcę w konfuzję, czyli dla przykładu, gdybym jeździł ze szkoleniami sprzedażowymi, mógłbym zajechać i powiedzieć do tego klienta, przykładowo, przyjechałem do waszego dyrektora sprzedaży, bo jak widzę to, co robią wasi handlowcy, to widzę, ile na tym traci wasza firma. Czyli wrzucam jej nawet taką lekką lukę informacyjną, bo ona w tej sytuacji nie wie, co robią ich handlowcy. No i jest szansa, że, że powie do mnie na przykład, no ale co robią? Wie pani co, no byłem ostatnio świadkiem, kiedy przyjechał do mnie wasz handlowiec, no i on poprowadził bardzo kiepską rozmowę, a generalnie jestem modelowym klientem dla was i chciałbym pokazać, jakie popełniacie błędy, przez co tracicie bardzo dużo rynku. Czyli rzucasz tą przynętę, aby klient dalej chciał wejść z tobą w rozmowę. To jest technika właśnie pierwsza, czyli konfuzja. Drugą techniką to technika, którą doskonale większość z was zna chociażby z nazwy, czyli hak na uwagę. Hak na uwagę to nic innego, jak powiedzenie do naszego klienta czegoś, co przykuje jego uwagę. I teraz w tej sytuacji mógłbym powiedzieć do klienta, postanowiłem wpaść, aby pomóc Wam w redukcji tych ostatnio horrendalnych rachunków za prąd. Zgodzimy się, prawda? No i wiecie, to jest sytuacja bardzo popularna. Jeżeli jeździłbym z pakietami energetycznymi albo z, no, z fotowoltaiką, może trochę mniej, chociaż dla firm mogłoby to mieć ręce i nogi. Mógłby ktoś powiedzieć, no tak, tak, ale to z kim pan potrzebuje rozmawiać? Albo padłem, bo widzę, że macie spore problemy kadrowe i ja chciałbym Wam pomóc je wszystkie rozwiązać. Z kim powinienem o tym porozmawiać? Nie? Czyli od razu już kieruję się do konkretnej osoby. I tutaj zwróćcie uwagę, że hak na uwagę różni się tym, że ja nasycam moją wypowiedź słowami kluczowymi, które z perspektywy klienta mogą być ważne. Trzeci sposób to jest powołanie się na jakąś firmę lub firmy obok. Czyli dla przykładu mogłoby to wyglądać tak, że wie pani co, podjechałem do Was, bo obsługujemy wszystkie firmy w Waszym regionie, tylko nie Was. I chciałbym porozmawiać z kimś o tym, aby też pomóc Wam wy i tutaj podajesz to, z czym przyjeżdżasz, albo postanowiłem podjechać do Waszej firmy, bo obsługuję i podajesz firmę obok, najlepiej podobną do tej firmy. No i chciałem zobaczyć, czy tutaj między naszymi firmami też jest jakaś przestrzeń do współpracy. Czyli powołujesz się na inną firmę, tu znowu działa mechanizm społecznego dowodu słuszności, czyli powodem, dla którego przyjechałeś, dla którego chcesz porozmawiać z tym klientem, jest to, że obsługujesz jakąś firmę obok lub jakieś firmy obok. I tu nawet można to wzmocnić właśnie tym, co podałem na przypadku konfuzji, czyli postanowiłem do Was podjechać, bo obsługuję większość firm z tego regionu, ale z jakiegoś powodu my się jeszcze nie znamy i chciałem to niedociągnięcie naprawić, na przykład w ten sposób, nie?
Czyli znowu jest to unikatowe stwierdzenie, powołując się na inne firmy. Czwarty sposób to może być rekomendacja klienta. To też będzie takie lekkie odwołanie się do innej firmy, nie? Czyli na przykład podjechałem do Was, bo pan Marek Nowak z firmy X Y Z, oni prawdopodobnie się mogą znać, w szczególności jeżeli jest to jakaś mniejsza miejscowość, powiedział, że warto z Wami porozmawiać, na przykład o wymianie sprzętu biurowego, taki jaki wymienialiśmy u nich, gdybym sprzedawał sprzęt biurowy. Albo drugi przykład może być właśnie powołanie się na jakiegoś klienta obok, na pana Marka Nowaka, który mnie tutaj zarekomendował. Czyli wpadłem do Was, ponieważ pan Marek Nowak powiedział, że Wy też macie problemy kadrowe, takie, które rozwiązaliśmy u niego i chciałbym z kimś od Was o tym porozmawiać. Czyli znowu powołujemy się na ten mechanizm społecznego dowodu słuszności, bezpośrednio też odwołując się do rekomendacji klienta obok. No i piąty sposób to jest na kozaka. Ale żeby zrobić na kozaka, to niestety, ale tutaj potrzebne są pewne określone predyspozycje. No bo możesz wejść do firmy i bezpośrednio kierować się na personę, która będzie Tobie potrzebna. Tym lepiej, jeżeli znasz imię i nazwisko tej persony, więc w tym celu polecam Ci sprawdzenie ich mediów społecznościowych, sprawdzenie LinkedIna, czy taka osoba jest, lub wykorzystanie właśnie wspomnianego przeze mnie Bizzspace'a, żeby tą osobę sprofilować. Czyli mówimy do tej osoby: dzień dobry, wie pani co, ja bym się chciał skierować do pana Patryka Jasińskiego, w którym kierunku powinienem się kierować? I nic więcej nie mówisz. Niech to ona ewentualnie zada pytania, a był pan umówiony, nie był? Dlatego, że im bardziej wejdziesz na kozaka, tym większe prawdopodobieństwo, że nie będziesz zachować jak taka ciepła klucha i ta osoba nie będzie robiła ci jakichś super większych problemów, a bynajmniej daj jej możliwość, żeby ona w ogóle mogła cię o to zapytać, na przykład, czy byłeś z tą osobą umówiony. Także to jest moje pięć rekomendacji, jeżeli chodzi o samo wchodzenie na zimno do klienta. I tak jak już wspominałem, tutaj przydają się trzy konkretne umiejętności, czyli unikatowość, kreatywność i pewność siebie. I korzystając jeszcze z okazji, jeżeli dotarłeś w tym wideo do końca, to informuję Cię o tym, co wydarzy się jutro, ponieważ jutro startuje premiera mojej nowej książki. I teraz, jeżeli chcesz być w gronie pierwszych osób, które załapią się na przedsprzedaż, tam też będzie pewien taki bonus, ale on będzie tylko szóstego grudnia, to możesz zapisać się do newslettera lub koniecznie obserwuj jutro moje media społecznościowe, ponieważ jutro będę o tym trąbił. Natomiast osoby z mojego newslettera dostają informacje jako pierwsze, także koniecznie kliknij poniżej, aby zapisać się do newslettera. Poniżej też znajdziesz link do, do zapisu do Bizzspace'a, aby móc go przetestować. Tutaj za chwilę mignie Ci nagranie o zmyleniach klientów, czyli czym one są i jak sobie z nimi radzić. Tymczasem dzięki za obejrzenie tego nagrania, zostaw po sobie łapkę i suba i widzimy się w kolejnym. Cześć!